Witam Was w zapowiadanym na TikToku filmie. Pierwszy film z unboxingów. Mam tutaj paczkę, zobaczycie, co w niej jest. Więc odpakowujemy. Mamy tu już karton. Odklejamy. Ej, to odkleić, nie, to taśmy. Nienawidzę tych taśm. Przynajmniej dobrze gościu zapakował w miarę. To zobaczycie, co tutaj kupiłem. Jedna taśma odklejona. Raz druga. Chwila. O, w końcu. Są. Pakowane dziwnie są te banknoty przez tego gościa. Te foldery po tych takie jakby informatorskie do polskich monet dwuzłotowych. Już blisko. Jest. Dobra. Uwaga, otwieramy. Mamy. Jeszcze paragon jakiś wyleciał. Takie kupiłem sobie banknoty. Zacznijmy od pierwszego. jeden złoty czterdziesty pierwszy rok. jeden złoty bank emisyjny w Polsce, Kraków, pierwszego sierpnia czterdziestego pierwszego roku. Dokładnie za trzy lata wybuchło Powstanie Warszawskie. Tak wygląda tył. Banknot nie jest jakiś specjalnie ciekawy, ale jest troszkę rzadszy i łatw i trudno go kupić. Kolejnym banknotem jest banknot z monarchii austro-węgierskiej, pięćdziesiąt koron, Fünfzig Krone, to jest akurat e, część austriacka. Fünfzig Korone, Padesot Kurun, pięćdziesiąt koron. Po ukraińsku nie widać nawet. Pedeset korun, Pedeset korun, kuruna. Piś, no, po tym rusku. Fünfzig Korone, drugi Janer, czternasty rok. Widzimy tutaj godło habsburskiej Austrii. Tył też po różnych językach. Też nie to z przodu, tylko po różnych językach. Tu mamy węgierską część. I ostatni banknot. sto złotych z Generalnej Guberni. sto złotych, Kraków, pierwszego sierpnia czterdziestego pierwszego roku. Prezydent, zastępca prezydenta. Bank emisyjny w Polsce. Seria A. Tutaj widzimy Lwów. Chyba Lwów. Dobrze. Ja wam, że ja was żegnam w pierwszym odcinku z unboxingów.